Witam, z tej strony Tropiciel. Trochę się nie słyszeliśmy, ale że była gala KSW, no to oczywiście czas na jej podsumowanie. A jest co podsumowywać, bo mimo że była to gala wakacyjna, to naprawdę była warta obejrzenia. Po pierwsze dlatego, że było co oglądać, nokauty, poddania, zacięte walki, ale przede wszystkim no ciekawe nazwiska na karcie walk, co jest dla mnie zawsze najistotniejsze, aby oglądać zawodników, których znam, lubię, kibicuję, a nie, że zastanawiam się pół gali, jak można było zrobić to lepiej. Tutaj akurat bym się do niczego nie doczepił, tym bardziej starcie Janikowski-Kęsik to walka, którą proponowałem w filmie o 10 pojedynkach, które muszą odbyć się w KSW, więc cieszy fakt realizacji tego pomysłu, ale po kolei. Pierwsza walka, no ciekawie się to zaczęło, obaj nie unikali pojedynku. Byłoby to pewnie jeszcze ciekawsze starcie, ale niestety no zakończyło się no contestem po uderzeniu głową. Nos Patryka został złamany i niestety mieliśmy koniec tego pojedynku. Pojedynku, który dobrze się nie rozpoczął, a już się zakończył i miejmy nadzieję, że no niebawem zostanie dokończony ten pojedynek na jednej z przyszłych gal KSW. Drugi pojedynek Dzikowski-Mieczkowski. Dobra wojenka, szczególnie ta pierwsza runda to istna egzekucja, z której no wielu by się już nie wykaraskało. Jednak Borys przetrwał ten najgorszy czas i wrócił do rywalizacji, wymieniając mocne ciosy aż do końca tego pojedynku. Obaj dali z siebie maksa, oczywiście dla Borysa szacunek za twardość, nieustępliwość, ale Mieczkowski zrobił mega robotę i mimo że toczył swoją drugą zawodową walkę, to czuć potencjał tego zawodnika i myślę warto na niego postawić. Powoli, ale skutecznie też budować jego karierę i myślę, że za 2-3 walki może to wyglądać już naprawdę ciekawie, jeśli nadal będzie wygrywał i tak się prezentował. No bo póki co potrzeba walk, w których będzie no, potwierdzał swoją wartość jako zawodnika i będziemy mogli sprawdzać, na ile go stać, a po tej walce myślę, że stać go na wiele. Trzeci pojedynek Gustavo Oliveira versus Bruno dos Santos. No jest to pojedynek, który też fajnie wyglądał na papierze i oczywiście to też zagrał w klatce. Oczywiście dwie pierwsze rundy to całkowita dominacja Santosa, ale Oliveira pokazał, że pojedynek można wygrać nawet kiedy się go przegrywa na punkty. To jest właśnie piękno MMA, piękno realnej walki i to jest pokaz tego, że jeśli wierzy się w swoje zwycięstwo, w swoje możliwości i nie przegra się przede wszystkim w głowie, to można tę walkę zakończyć tym bardziej w tak wyjątkowy i Widowiskowy sposób. Oliveira poszedł do przodu, trafił łokciem, chyba trzecim z kolei, którym rozciął, rozerwał tę w zasadzie skórę na głowie rywala, więc to trzeba było przerwać, bo pojawiło się mocne krwawienie, ale mimo tego łokcia, mimo dobijania przez rywala, Santos nadal był w stanie nie dopuścić do tego, że rywal go odłączy całkowicie, no ale fakt właśnie tak mocnego zranienia sprawił, że nie można było kontynuować tej walki dalej. Co myślę było dla Santosa no wielkim niefartem, ale przede wszystkim dla kibiców, dla Oliveiry no pięknym zwrotem akcji, który będziemy wspominać jeszcze bardzo długo. Myślę, że teraz ciekawiej byłoby doprowadzić do starcia Oliveiry z Wilsonem Martinsem. Obaj swoje ostatnie walki wygrali właśnie przez wykończenie rywala w trzeciej rundzie, rywala, z którym no przegrywali na punkty. A Santos no mógłby na przykład skonfrontować się z Patrykiem Surdynem. Czwarty pojedynek to szybka robota Damiana Stasiaka, który na początku naruszył mocnym ciosem, a następnie szukał poddania przeciwnika przez kimurę do balachy, aż po trójkąt nogami, którym finalnie poddał Paschala Hintzena. Myślę, że ta walka była Damianowi potrzebna, aby nabrać wiatru w żagle, choć można też powiedzieć, że te przygotowania były po części zmarnowane, bo rywal no nie był na jego poziomie. Niemiec tutaj nie mógł zagrozić Damianowi, to po prostu było widać. No ale być może nie było opcji na mocniejszego rywala i wybrano zawodnika, który no w KSW był już widziany, zwyciężył pojedynek i to też była opcja okej, jakby na ten moment, w którym Damian też był po dwóch porażkach, więc dobrze, że wrócił na ścieżkę zwycięstw i będzie gonił swoje marzenia, no i mieszał w tym rankingu kategorii piórkowej. Piąte starcie Kaszubowski versus Henry Fadipe. Dobry początek Krystiana, zadał dwa, może trzy mocne ciosy, które rywal odczuł. No szkoda, że nie przycisnął wtedy bardziej, dlatego że Henry no w momencie, kiedy poczuł, że trzeba unikać niepotrzebnej bitki, to też to robił i później doskonale pracował na nogach, zadawał długie, proste ciosy, wysokie kopnięcia, był też wyższy, a to w połączeniu z dobrą pracą na nogach no powodowało, że był ten krok przed rywalem i był w stanie go po prostu rozbijać i punktować. Myślę, że Fadipe jest na tyle ciekawie walczącym zawodnikiem, że fajnie będzie go oglądać nadal. Rekord 2-1 w KSW to coś, co pozwala mu walczyć z coraz to ciekawszymi nazwiskami. Natomiast szkoda Krystiana, bo jest to zawodnik z potencjałem na więcej. Oczywiście Mimo że przegrał i pokazał pewnie nie to, co by chciał, to myślę, że można zauważyć zmiany w tych ostatnich walkach. No nie nawiązywał do tych pierwszych występów w KSW. Teraz myślę, że starał się to zmienić. Może też rywal na nim wymusił toczenie takiej walki, ale pokazał, że potrafi przyjąć i że walczy do końca. Ale nadal mam wrażenie, jakby Krystian ze 100% swoich możliwości dawał z siebie 50%. Może jest to wynikiem coraz to mocniejszych rywali, może gdzieś ta pewność siebie w klatce spadła. Może też Krystian stara się walczyć rozważniej, ale brakuje mi takiego podejścia, które miał na samym początku, gdzie niszczył rywali. No ale Krystian też jest zawodnikiem młodym, więc może gdzieś szuka tego złotego środka. Ale no moim zdaniem Krystian powinien gdzieś brać przykład z Darko Stosicia, który też nie jest jakimś finezyjnie walczącym zawodnikiem, po prostu bazuje na silnym ciosie i swojej odporności, tak? I to daje mu zwycięstwa. No i myślę, że tutaj Krystian powinien walczyć podobnie, wykorzystywać te piekielnie mocne uderzenie i iść do przodu na rywala. No i po prostu to wykorzystywać. Jeśli będzie dawał rywalom się rozkręcać, no to gdzieś będzie takim zawodnikiem dosyć średnim, tak? A jego atutem jest po prostu ten mocny cios, którego no dzisiaj niestety nie udało mu się wykorzystać. I tego bardzo szkoda. Szóste zestawienie Leśko-Nikolić. Szybka robota Bartka, kilka celnych ciosów mocnych, które rozcięły łuk brwiowy rywala, następnie obrotówka na głowę, w konsekwencji zasypanie rywala ciosami, które też spowodowały, że udało się rywala udusić duszeniem zza pleców. No lepiej się tego wymyślić nie dało i wdrożyć w życie przy okazji. Myślę, że Leśko no może być z siebie zadowolony, bo naprawdę pokazał się wyśmienicie, no i dał taki sygnał kibicom, przede wszystkim kategorii wagowej, że jest graczem, którego trzeba się obawiać i to cieszy, bo kategoria średnia, no jakby nie patrzeć, najciekawiej nie wygląda, więc im więcej zawodników, im więcej tego typu skończeń, tym ciekawiej będzie na samym szczycie to wyglądać, gdzie potrzeba właśnie tych elektryzujących walk. Myślę, że Leśko versus Askham to starcie, które dałoby dużo i Bartkowi, i Askamowi. Natomiast starcie polsko-polskie typu Janikowski-Leśko też brzmi ciekawie. Siódma walka, kategoria ciężka. Tutaj nie spodziewałem się, że dojdzie do trzeciej rundy, a tak się stało. Oczywiście widać było, że chłopak wyciągnął wnioski z poprzednich walk Darko i dobrze sobie radził, natomiast było widać, że jest to zawodnik świeży w MMA. W momencie, kiedy Stosić toczył swoją 20. zawodową walkę, Słowak debiutował w MMA. Oczywiście szybko wracał do tej klatki i udało mu się uzyskać ciekawy rekord 6 wygranych.
Ale niestety to nie wystarczyło, choć to wszystko pokazuje nam, że będzie z niego zawodnik bardzo dobry. Już teraz jest na tyle mocny, aby walczyć prawie 15 minut z zawodnikiem, który był w UFC, który walczył o pas KSW, więc można go za to pochwalić i oczywiście dawać kolejne szanse. Myślę, że na przykład starcie z Filipem Stawowem byłoby ciekawe dla obu zawodników. No a Darko Stosicia pewnie zobaczymy w starciu o pas, choć walkę z Michałem Martinkiem też z chęcią bym zobaczył. Ósma waleczka, Janikowski-Kęsik. No na ten pojedynek zacierałem łapki i się nie zawiodłem. Chłopaki dali mega bitkę przekrojową, bo była walka w stójce, była walka w parterze, też nie było tam zanudzania, bo nawet jeśli ten parter się pojawił, to Kęsik wstawał, więc ciągle była akcja, nie było chwili nudy. Każdy z zawodników walczył do końca, każdy chciał wyjść zwycięsko. Ostatecznie to Damian Janikowski pokonał Kęsika, dopisując bardzo cenne zwycięstwo do swojego rekordu. Przede wszystkim, co najważniejsze, pokazał, że zmienił się jako zawodnik. Tę zmianę mogliśmy już zobaczyć w okolicach walki z Radcliffe'em. Już tam wszystko zagrało, ale o ile wcześniej te walki kończyły się szybko, tak tutaj przewalczył 15 minut z zawodnikiem, którego poziom sportowy znamy. Więc po prostu Damian no świetnie się pokazał i już nie mogę się doczekać jego kolejnych występów. No tak jak mówiłem, starcie z Bartkiem Leśko, rewanż z Brisem, może Dominik Humburger. No opcji jest trochę i myślę, że każda będzie równie ciekawa. Dziewiąte starcie, Przybysz Dżambalow. Tutaj mamy kolejny dobry występ Sebastiana, który krok po kroczku ponownie wdrapuje nam się na szczyt, z którego spadł. Druga wygrana z rzędu, druga w trzeciej rundzie, tym razem poprzez poddanie. No zobaczymy, czy tutaj KSW będzie otwarte na te zestawienie czwarte Wikłacza z Przybyszem, czy będzie trzeba czekać, aż, no nie wiem, jakiś brak rywali wymusi zestawienie tej walki, no albo mistrz się zmieni, chociaż w to teraz ciężko uwierzyć. Na pewno te dwie walki pokazały, że Przybysz to nadal mistrz, mimo że tego pasa już nie posiada, ale ten poziom u niego został zachowany, a można powiedzieć, że ta porażka tylko sprawiła, że się rozwija, że chce tych rywali dominować i pewnie w końcu zostanie mu ta walka o pas zaproponowana, no bo to nie może być tak, że będzie dwóch najlepszych zawodników, a ze sobą no nie będą walczyć, więc no fajnie, że się pokazuje z tak dobrej strony, że jest takim dominatorem, że tych rywali punktuje, żeby za chwilkę skończyć ich przed czasem. No lepiej pokazywać tego, że jest się zawodnikiem mocniejszym, no nie da się pokazać i po prostu czekam na jego szybki powrót do klatki.
Dziesiąta walka, De Fries Bajor. To również pojedynek, na który czekałem. Myślę, że Szymon to zawodnik, który miał wiele atutów, które pozwoliłyby mu może nie tyle wyjść i z łatwością pokonać Anglika, ale postawić spory opór. Głównie za sprawą dobrej kondycji. To jakby jest najważniejsze, kiedy walczy się z takim kolosem, do tego kiedy dzieje się to na dystansie 25 minut. Myślę, że Szymon też nieraz pokazał, że walka z rywalem wyższym od siebie nie stanowi problemu, a parter też nie jest mu obcy, więc na pewno spodziewać się można było tego, że ta walka troszeczkę potrwa, a przy takiej masie De Friesa, no w dalszych rundach mogło to wyglądać gorzej, na przykład w stójce na jego niekorzyść i to się nie stało. De Fries po raz kolejny zamęczył swojego rywala, ale myślę, że powoli możemy też dostrzec to, że Anglik mimo zabójczo skutecznej kontroli w parterze, dużej sile, wadze, robi się powolny i dałoby mu się nawkładać trochę mocnych ciosów w stójce i być może uzyskać knockout, ale do tego potrzeba po pierwsze zawodnika, który dobrze bije, mocno bije, jest no podobnych gabarytów, bo co z tego, że ktoś trafi Anglika, on odczuje cios, kiedy zaraz ruszy, obali samym uwieszeniem się na przeciwniku, następnie zamęczy, rozbije czy udusi. No to pokazała walka z Luisem Enrique. Brazylijczyk do tego pojedynku przygotowany nie był, ale fakt, że nie był zawodnikiem małym, pozwolił mu przewalczyć 25 minut. Ale no tam oczywiście też dochodzi kwestia tego, że był po UFC, więc no miał spore doświadczenie, choć w przypadku Bajora no też to doświadczenie jest niemałe, bo jest to jeden z najbardziej doświadczonych ciężkich w Polsce. Ciężko będzie De Friesa zrzucić z tronu, bo młodzi mają za mało doświadczenia, weterani byliby w stanie, ale myślę za którymś podejściem. A co najważniejsze, u nas w Polsce no też nie ma takich wielkich zawodników. Jakby się Andryszak postarał, to w nim bym widział nadzieję, ale no już też swoją szansę miał i wiemy, jak to wszystko wyszło, choć pewnie z tych wszystkich polskich zawodników miałby najłatwiej. Myślę, że jedyną opcją dla De Friesa jest Darko Stošić. Wątpię, żeby ten pas zmienił właściciela, no ale Stošić ma uderzenie, więc jeśli w tej pierwszej rundzie łupnie i naprawdę trafi czysto i nie da się skleić potem z Anglikiem, tylko będzie zadawał mocne ciosy, no to będzie w stanie ten knockout uzyskać. Też na pewno po tej pierwszej walce będzie mądrzejszy, no ale jeśli Anglik się z nim sklei, no to raczej długo nie powalczą, bo będzie chciał po prostu ten pojedynek jak najszybciej później zakończyć, więc po prostu no ciężko będzie tego Anglika strącić z tronu, chociaż De Fries, tak jak mówię, z tym uderzeniem i odpornością też na ciosy, no jest w stanie to zrobić. A co do Szymona, to tak naprawdę każdy rywal z czołówki kategorii ciężkiej będzie dla niego odpowiedni, ciekawy, z każdym bym go tak naprawdę chciał zobaczyć.
Więc no zobaczymy, kogo dostanie pierwszego, kogo będzie omijał bądź nie. A na dzisiaj to będzie wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jestem oczywiście też ciekaw, jak Wam podobała się gala KSW 84. Komentarze jak zwykle do Waszej dyspozycji i zachęcam Was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam Was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.